Siema! W tym odcinku opowiem Wam w taki dość satyryczny sposób o tym, dlaczego mnie nie było i czym to moje dość długie zniknięcie było spowodowane. Zapraszam do wysłuchania. Cześć, tu Polinorka, czyli Kasia w Norwegii. Bardzo się cieszę, że tutaj jesteś. Zapraszam Cię do wysłuchania drugiego sezonu podcastu o ciąży i rodzicielstwie. Rozgość się. Ja zrobię nam coś do picia i sobie pobojcymy. Zanim zacznę, to chciałabym powiedzieć, że mój powrót do nagrywania i do podcastowania wcale nie był taki oczywisty i przede wszystkim nie był łatwy. Mogę się chyba nawet pokusić o takie stwierdzenie, że niejedną walkę musiałam stoczyć, aby tutaj się pojawić i na nowo nagrywać. Zapewne pamiętacie mój mikrofon, Tadzika. <laughs> No to właśnie mój mikrofon, mój komputer i całe to miejsce, w którym nagrywam, bo nie można tego nazwać jakimś takim profesjonalnym studiem nagrań, to jest tylko biureczko wsadzone do takiej prowizorycznej garderoby. No cały mój sprzęt został zhakowany. Zhakowany to jest chyba złe słowo, bo on po prostu został zasiedzony <laughs> jak na grzędzie. Pamiętacie kurę? Kura pojawiała się tutaj w podcaście, pojawiała się na Instagramie, chciała zostać początkowo dziennikurką, później chciała być influencer kurką, a potem jeszcze chciała być instagramer kurką. No i ja miałam takie przekonanie, że nasza relacja to jest taka bardzo przyjacielska. A teraz to w sumie mogę powiedzieć, że ona jest dla mnie tylko taką kurą u nogi. Trochę jestem zawiedziona jej postawą i w zasadzie to nie wiem, co dalej z nami będzie. Chyba musi upłynąć trochę czasu, który pozwoliłby nam jakby zagoić rany, a przede wszystkim moje rany, bo ja jestem wewnętrznie pazurami od środka rozszarpana. No i nie wiem, jak nasza relacja będzie dalej wyglądała. Przecież jej nie mogę wyrzucić. Ale do rzeczy, co się stało? No wyobraźcie sobie, że kura, ona patrzyła na to wszystko, co ja robię, tak? I patrzyła, jak ja montuję, jak nagrywam, jak wrzucam, jak dodaję relacje na Instagrama i tak dalej, jak opowiadam o tym podcaście i opowiadam w podcaście o wszystkim. I w pewnym sensie, no ja widziałam, że ona gdzieś jest taka zafascynowana tym moim działaniem, taka trochę zainspirowana, trochę się jej to podobało, tak się przyglądała, takie oczy wytrzeszczała. No i nie wiedziałam, co się dzieje, ale na chwilę się tak wycofała też, taka siedziała napuszona taka i w pewnym momencie przychodzi i ona mówi, że ona też tak chce.
I mówi, że ona już przeszła cały kurs Marka Jankowskiego i że ona teraz będzie podcastokurką i że jej podcast będzie nadawany na falach kurzych. A tutaj, i rzuciła do mnie taką kartką, wiecie, taką wymemłaną, są propozycje nazwy jej podcastu i że ja sama mam je przeczytać. To nie będzie łatwe, bo ona tu nabazgrała jak kura pazurem. A pierwsze to po prostu trochę zerżnęła, nie? Napisała Polikurkonorka, tak się by miał jej podcast nazywać, i inne propozycje. Kurnik w Norwegii, prosto z norweskiego gniazda, kura z krainy fiordów, subiektywnie o kurniku w Norwegii, kura w krainie wikingów, kurnik z widokiem na fiordy, kurzy szlak skandynawski, <laughs> czekajcie, bo to nie jest koniec, opowieści z norweskiego podwórka, norweskie gdakanie, kurnik w środku Norwegii i kurnik w skandynawskim stylu. No, powiem wam, że całkiem kreatywnie jej to wyszło, chyba też przyznacie. Ja wtedy, no trochę mnie to zaskoczyło. Ja po prostu nie wiedziałam, co ja jej mam powiedzieć. Jak już potrafiłam cokolwiek z siebie wykrztusić, no to powiedziałam, że świetnie. Że jak ona potrzebuje jakiejś rady, to ja zawsze służę pomocą. Internet jest duży, wszyscy się w nim pomieścimy i jakby okej, no niech nagrywa. A ona na to mi wtedy mówi, że no to świetnie, że się zgadzam, bo ona przejmuje teraz moje sprzęty. <laughs> Jakby ja mówię, słucham, ale co robisz? Mówię do niej, że ja się zgadzam, że wszystko okej, może sobie nagrywać, ale jakby no nie ma, że przejmuje moje sprzęty. Co to ma znaczyć? Ja przecież na tym pracuję, tak? Używam tadzika, używam komputera, montuję tutaj. Nie ma takiego, że wiecie, że jakby no co to znaczy przejmuję twoje sprzęty? <laughs> I mówię do niej, wiesz co, idź sobie nagrywaj gdzie indziej, poradź sobie jakoś. No i tak ją to rozsierdziło, tak ją to zbulwersowało, wyobraźcie sobie, że tylko się obróciła na pięcie i zakurzyło się za nią, nie? Zniknęła w momencie. Ja to dopiero po chwili się zorientowałam, że ona tak naprawdę zabarykadowała się w naszej garderobie. I na początku było jeszcze najgorzej, bo się w ogóle nie odzywała, bo była obrażona, tak? I w pewnym sensie było mi to trochę na rękę. No wiecie, tak sobie pomyślałam, że siedzę, mam cię z głowy. Ale wiecie co? Garderoba. No niby tam biureczko, niby tadzik, niby komputer, ale przede wszystkim co? Ubrania, majtki i skarpetki. I po pewnym czasie mówię do niej, że kura, kura, tak być nie będzie. Ja jakby zgadzam się na wszystko, ustępuję, wyłaź, jakoś się dogadamy, ale daj mi czyste majtki. No i otworzyła mi garderobę w zasadzie tego samego dnia, w którym się tam zamknęła, tylko że no dostępu do sprzętu już nie dostałam. Negocjacje trwały nieznośnie długo, Jakby była tak upierdliwa, miała swoje żądania, wymagania, wyegzekwowała też jakby swój czas i próbowałam to jakoś <laughs> ograniczyć, bo on był absurdalnie długi, ale udało mi się ograniczyć go aż do lipca tego roku, czyli 2024. No i wtedy ustaliłyśmy, że dostaję swój sprzęt z powrotem w lipcu. Więc od tego już nie mogła się jakby wymigać, bo umowa to umowa. Próbowałam coś zrobić, ale niewiele mogłam. Wynegocjowałam takie warunki, które były korzystne, ale musiałam zaakceptować jej wymagania też i jej żądania, bo jak widać po kurze można się spodziewać wszystkiego, absolutnie wszystkiego. Ja się totalnie na początku nie interesowałam, co ona tam nagrywa, jak jej idzie, co robi i tak dalej, bo trochę byłam urażona, a trochę też mnie to nie interesowało, ale pewnego dnia, wiecie co, zauważyłam, jak siedzi w kącie, a po jej policzku spływa łza i trochę mnie to ruszyło. I przyglądnęłam się jej działaniu i okazało się, że no, było jej strasznie ciężko, że sobie nie radziła z presją, z terminami, z jakimiś technicznymi problemami. Wiecie, ona dziobem nie wszystko załatwi, pazury też takie krzywe, no ciężko jej było na pewno montować. Tempo sobie takie narzucała, że uhuhu. Ale ona się do tego nie przyznawała, nie? Twierdziła, że ja się nie znam, że ona w świecie kurzym, to słuchajcie, jest bardziej popularna niż Asia Okuniewska, że jej odcinki, i czekajcie, ona mówiła, jakie miała tytuły tych odcinków, nie, że ja sobie przypomnę. Miała takie odcinki Zimny chów, Tillvening w kurniku, Noc polarna w kurniku i Norweskie przysmaki dla kur, że te odcinki to są najpopularniejsze i w ogóle biją jakieś rekordy, a ona odbierała złote kolby kukurydzy za nie. No, tak mówiła, serio. I niech sobie w to wierzy, jak chce wierzyć w to. Nadszedł w końcu ten lipiec upragniony. Wraz z nim pojawiła się też kura <laughs> z nieco takimi podciętymi skrzydłami, że tak to ujmę. Oczywiście nie dając po sobie nic poznać, mruczała coś, że jest podcastowo wypalona, że ona jest tak rozpoznawalna, że ją to przytłacza, że ona musi teraz już na trochę zniknąć, że ona już tak dłużej nie da rady na taką długą metę, że ona potrzebuje odpoczynku i jakby ciągle uważała się za jakąś taką podcastową gwiazdę, więc wiecie. No ostatecznie stwierdziła, że i tak nasza umowa dobiega końca, że ona teraz potrzebuje odpocząć, a jakby no ja teraz mam prawo do tego, żeby przejąć swoje miejsce do nagrywania na nowo i jakby ona chce mi je oddać i powiedziała na sam koniec coś takiego, że ona się usuwa w cień, żebym ja teraz miała też szansę na to, żeby rozbłysnąć, <laughs> czekajcie. A Ona to sobie pozostanie moją inspiracją i wsparciem, tak? Żebym ja mogła nadal nagrywać i opowiadać nasze wspólne historie. Nasze wspólne historie. No, <laughs> taka kura. O Boże, no Tańczyńska. Mam nadzieję, że ten fragment, ta historia was ubawiła, bo mnie nadal bawi. I tak sobie wymyśliłam powrót do podcastu i tak sobie wymyśliłam historię o kurze, ponieważ moja historia o powrocie, czy w zasadzie o tej przerwie, zmieściłaby się w jednym zdaniu. Nie nagrywałam, bo utknęłam pomiędzy jedną wymówką a drugą. No i tu by się mógł podcast zakończyć. W sensie, no nawet nie mam wam co opowiedzieć. Nic nie wydarzyło się aż tak dziwnego, strasznego. Nic się nie stało. Ja po prostu <laughs> nie nagrywałam, tłumacząc sobie, że wiecie, no nie mam czasu. I tłumacząc sobie na przykład też tym, że jestem mamą dwulatka, że jestem zmęczona <laughs> i jakieś różne inne rzeczy. Mogłabym też oczywiście tutaj wyliczyć i zapewne kreatywność pozwoliłaby mi na to, żeby znaleźć różnego rodzaju wymówki, dlaczego nie nagrywałam. Aczkolwiek nie było chyba najmniejszego powodu do tego, żeby nie nagrywać. Trzeba się było tylko zebrać. Ale to już w końcu zrobiłam i będę dalej nagrywać. Było mi bardzo miło do Was wrócić. Wiem też, że będą kolejne odcinki, to z pewnością. Możecie obserwować, lajkować i subskrybować, więc będziecie wtedy dostawać powiadomienia. A tymczasem pozdrowionka, pa i do następnego!